Nig- nigdy w życiu.
Zaraz będziesz w internecie.
Nigdy w życiu nie będę. O, grę mi prawie waliło.
O.
O. O, jest. Nie, nie ma. Czarny ekran mam. O, jest, dobra, ładuje się gierka. Ale muszę coś z grafiką zrobić, to jest po pierwsze na pewno, bo tu jest coś nie halo.
Jest co? Słusznie.
Do... Ej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ross Pierdoloni i ze mną jest Jajkub.
O, przepraszam.
No, je.
Właśnie jebałem disa.
Dobrze, i właśnie tutaj jesteśmy w Counter Strike'u dwójeczce. Po długiej przerwie, wy raczej nie zauważyliście tej przerwy.
A no właśnie, właśnie.
My, my drodzy widzowie nie wiedzą, że była przerwa w nagrywkach.
Drodzy widzowie nie wiedzą.
Jajkub już tam ich ten tegoci.
Kolej to szkoda.
Ja, ja tu widzę, że muszę, na pewno muszę, pewno muszę z grafiką coś zrobić.
Kurka, plecy mam.
Co jest? Dobra, ja muszę z graficzką.
Biją, biją, biją. Aj, aj, nice try.
Aj. Dałem zero.
Aj, aj, nice try.
Widzowie w tej rundzie.
Ale spokojnie, to się rozkręca wszystko.
Dobra. Dużo większa wydajność powinna być gry.
No to dobrze, będziesz więcej wydawał na C S A. I'm coming.
Aha. Halo?
Idę pomóc, bo to nie jest B. O kurwa.
Halo?
Co się stało?
Grę mi zawiesiło. No, <laughs> ja pierdolę.
They are mid, mid.
Co jest? O Boże! Problemy techniczne. Tu, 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 tu.
Problemy techniczne Kondorza po powrocie
Tu, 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 tu.
do nagrywania.
No, lap, laptop nie, nie ogarnął pizdy. Jestem, dzień dobry. Wyjebał. Gra się ścięła po prostu. Frozo, freeze wszedł. Freeze z Wersą.
Freeze, no taki YouTube, Jupiter.
Z Wersą weszli i...
A mieliśmy mieć z nim, mieliśmy mieć z nim crossa.
No, miało być, ale nie ma czasu po prostu. Znaczy, my nie mamy czasu dla niego.
Nie mamy czasu. No właśnie, tak, tak.
No.
Nie ma czasu na jakieś crossy z Freezem, czy Freezy z crossem.
No to asysty kurwa nie mam. Dobra, mam, dwa, mam obrażenia, chociaż dwadzieścia sześć obrażeń zadałem.
No. To się ceni.
Powoli coś czuję.
No, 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 no. Lavender. They are on A side, A side.
Jest już konektor, jest ty. What the fuck? Przeszli ci przez A już.
Yeah, I'm trying. Wiem, wiem, wiem.
<laughs> Wow, dostałem z A W P strzała. Rumień z ruczaju. O, wygraliśmy. Pięknie. Pięknie, widzowie. Wszystko ja robię. Mam całe dwadzieścia pięć obrażeń. zero trzy zero.
Wystarczy, wystarczy, dość.
Za dużo.
Dość.
Powiedzmy tak.
E, to jest...
Długa przerwa, nowa motywacja, ten sam skill.
Dobra.
Mm.
Ja, u mnie podobnie.
No, także wy tam nie widzicie żadnej przerwy, u nas to jest trzy miesiące. <laughs> O, jest.
Tylko trzy?
No, chyba tylko.
Wydawałoby się, że to rok.
Wydawałoby się, że to rok. Co masz? O, wyjebkę masz na A.
No. Komenej, komenej. Nie, dobrze, mam, mam wyrąbkę. Dobrze, zrobił go. Ładnie. Za site'em typ jeszcze, za site'em. E, za, tak, za tymi tutaj przejściem.
Kurwa, z tej strony był.
A chciałeś go zrobić, dobrze. O, ten go zrobił.
Kurwica. A mam fraga!
A dobrze chciałem, dobrze. Ma fraga, jest.
Jest frag.
Teraz można e, zrobić frag movie.
Widzowie. Frag mówi z jednym fragiem. Nice!
Tak jest.
Jeden w jednym chłopu z D M. To jest to.
Ja dziewięćdziesiąt siedem cztery.
To jest to, widzowie.
Dobrze, to jest to widzę. To jest to widzę.
Widzę, dawno C S-ika nie było, bo w C S-iku nie mamy.
No prawda.
O kurwa, F P S-ów nie mamy, widzowie, w C S-iku. Laptop, laptop nie daje rady.
No tak, tak. Nie mamy F P S, nie mamy F P S-ów, nie mamy watch time'u, widzów.
Nie mamy widzów.
E, nikt tego nie ogląda.
No, wyjebane jajca.
Lepiej pooglądać, jak dwóch ludzi zgaduje, gdzie są na mapie świata.
O, zabili się. Mid one.
A W P u mnie.
Mid one jest jeden.
Ja jestem głupi.
Ej, no chłopy się zabiły i przepierdalamy rundę, nie? Czterech na pięć przepierdalamy rundę.
A W P jeszcze. No widzę właśnie.
O Boże, to jest niesamowite, widzowie. Jaki skok był podkręcony. Zabijże. Aha.
Ojej.
O jeny.
O Jenny.
O Jenny. Może to coś
<laughs> Zmieni.
zmieni. Nieba nie.
A W P już, A W P już zginął.
Jenny.
Chyba nie on.
Mam na imię Jenny. O kurwa.
Mm, a ja bym ci rzucił coś. Nie chcesz?
A mu coś możesz rzucić zawsze.
Zagraj se.
O. Miał. A co miał? Famas, to nie wiem.
Nie no. No, mrał. To trzeba rozgrzać, kurwa, nie takie granie.
O, scout jest na midzie. Dostałem po nogach ze scouta.
Jasne, jaki łeb. Short, short. Dostał taki ryj. Jeszcze zabija, nie? Plecy, Pako, plecy.
Lec. Wiem, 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 wiem. Spoko, spoko.
Na chillku. Mid jest y, paka. A nie.
Jak tu dostałem Marię? Nie wiem, co się wydarzyło.
Nie wiem, gdzie jest ty.
Jenny.
Nie mam odpowiedzi na nurtujące mnie pytania.
<laughs> Ja nie wiem, kurwa. Mhm. Dostał strzała. O.
Nowy ten.
O. Tu, tu, ru, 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 ru. dwa jeden trzy siedem ma chłop. <laughs> Na StatTraku.
dwa jeden trzy siedem na statreczku?
No, no chłop miał starka.
A, a, a co, od czego to jest to dwa jeden trzy siedem?
To, to jest yy, ten. To jest bardzo zabawna liczba, bo jest...
Dlaczego?
Dlaczego?
Mhm.
Bo to jest... To jest właśnie... Yy, wiesz... Yy, no. Myślę, że widzowie wiedzą.
Nie.
Nie, nie trzeba tłumaczyć.
Ja jestem widzem, nie.
To się kurwa dowiedz, wygoogluj se. <laughs>
Wygooglam.
Ja tu nie będę.
Żebyś wiedział.
Żebyś wiedział.
Jezu, nie wierzy go. Pastuszko, bracia mili.
No jak kurwa?
Nie, no robią nas. Gdzie są?
Nie wiem, na midzie był. Mid jest, konektor.
Info jakiś.
W klubie będzie B, widzowie. O, plantuję. Ale cipa. Jest. Wow! Teraz chcę znaleźć bombę.
Kurwa.
Pastuszkowie bracia mili.
Gdzieście przez ten czas chodzili.
Jak tam je, z jeden siedem widzowie?
Oj, widzę, że widzę.
Myślę, że mamy osiem rund, sto czterdzieści obrażeń, czyli o zginiesz.
O, shit.
<laughs> Za szybko.
Shit, I'm sorry.
<laughs> Mam tak, dwadzieścia obrażeń na rundę mam aktualnie. Statystyki.
dwadzieścia obrażeń na rundę. Czy to jest mało?
No. Czy to jest, to jest wystarczająco, żeśmy prowadzili sześć dwa. Widzowie, pamiętajcie.
Dokładnie. Easy, easy game, easy life, widzowie.
O kurwa, widzowie.
<laughs> Co się stało?
<laughs>
Coś się zepsuło.
O, wjebałem się. Hej, widzowie.
Gdzie oni są?
Mhm.
Aha. No cześć.
No cześć.
Robimy ejsika?
Robisz ace. Robisz to, pastuszkowie, bracia mili. Ale jest moc, widzowie.
Jest mocz.
Widzisz? Condition to win. Dobra, teraz ja się rozpędzam.
Zgadza się.
Robię teraz piąteczkę w tej rundzie.
Mm, Ja ci wyrzucę kałacha.
Kurwa! Chuj z tym, chuj z wami.
O, fuck.
Dobrze!
Nice one, very good.
Dorito go brr.
Brr.
Brr. Tu, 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 ru, ru, ru.
A jakie, jakie zwierzątka tak robią?
Brr.
Brr.
Brr. Skrt, boy.
No. No.
Skrt, boy.
Małpa.
O, kto? <laughs>
<laughs> Nie, żartuję.
Ale nie, no przecież małpy to są zwierzęta, tak?
No tak.
No.
Nie robią tak? Krr.
Robią sk skrt, boy. <laughs> Ja tam nie wiem, jak małpy robią. Nie spotkałem żadnej w swoim życiu.
Ja też nie wiem, ja w życiu małpy na oczy nie widziałem.
Nie? <laughs> Ja, ja widziałem, na, ja na YouTubie widziałem.
Nie? Mówię, że o ta jeden. Oj, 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 wchodzą B.
Kurwa, tu był.
Mhm.
O!
Panią. Ale Pako co zrobił? Fragi.
Dwa, dwa fragi.
Frag mówi.
Odbi odbijam się.
Tak jest.
Od tej równi pochyłej w dół.
O, nie pochyli w dół. O to chodzi. Dobra, ostatnia runda.
Po chujej.
Trzeba kupić coś dla.
Oj, mi. Idol mnie
Can you buy something? Dorito, go brr.
Go brr.
Brr. Brr, boy.
Chciałem broń podnieść. I chłop mnie zabił. Jestem kurwa special. Special jestem, widzowie.
Special Forces.
Special Forces, widzowie. Jego tu jest właśnie, tu jest, tu gdzieś jest, jest, tu w lewo i chyba.
Prawda?
Tu, o! Nice.
O Jezus Maria.
O Jezus.
W jednym, dziewięć w jednym.
Ja się na razie odbijam od tego dna.
Tak, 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 najważniejsze. Bo już było głęboko.
Bo głęboko jest trochę płycej.
Jest płycej malutko. Ja już czuję, już czuję na kolankach, że jest płycej.
Widzowie. <laughs> Jest płycej. Jest, już z żurem poszło.
Tak?
<laughs> Z mułem, z gruba.
Za grubo?
<laughs> Z gruba. Z gruba poszła z mułem.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Idziemy z chłopakami, czy tu z sesami? Nie, to chodź z chłopakami może.
Tu sesami.
Nie.
Ja zrobię tu ten.
Zupełnie.
Zrobiłem tam dym.
Dymy, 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 dymy są.
Idę, idę. No i pięknie, widzisz jak ich zrobiłem. Ten gruba.
Nie gruba style.
O.
Nie, nie mogę strzelić do nikogo.
Nice. Nie widziałem przeciwnika w tym.
Nic nie zrobiłem, ja też.
Ja też.
Za gruba.
Kto? Jaka? Zbyt puszysta.
<laughs> No tak, tak. Można też, można też tak powiedzieć.
No tak. Jakubie, bo za dziesięć lat będzie ci to wyciągane. Co tu mówisz?
Tak, którędy?
Którędy? Przez zęgrubę.
Tak grubo będzie to wyciągam.
Jeszcze jeden. Dobrze.
Jednego mniej. O, lagi, lagi, lagi.
No jeden się wyjebał. O, lagi, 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 lagi.
Ja pierdolę.
Nic, A F K. A F K City.
<laughs>
<laughs> Jest.
Jest. Minus.
Nie.
Sorry, guys, sorry. Dobra, mam tutaj tek dziewięć.
Ale mu dał.
Ja też będę dawał zaraz. Mamy go, mamy go.
Jest tu! Chłop jest, przeskoczył tu.
A jeden przeleciał na dół, spadł.
Kur... <laughs> O, wupiarz jest. Schowaj się. Playtieme. Nie!
I can't believe this shit, man. Dostał coś.
Or blue cheating. To reported go. No jajku bie.
Blue teaching.
Blue is cheating. Teaching.
Blue is teaching.
Touching.
A, gramy?
My tralala.
Gramy, nie?
Jogr, jogrom, kurwa.
Jo, grom. Całe życie. W jedną grę. Ale nie, nie, nie.
Całe życie.
Musimy tutaj powiedzieć że, drogim widzom, że nadciąga kolejna seria.
No. Kolejna nadciąga? Mówisz?
No.
Jak huragan?
Jak hurricane, jak horda.
Zabiłem! Ale jajca.
Dobrze.
Tu jest kurwa do lewej.
Nie mam amunicji już.
Nie.
A na szachczycę, bo fajnie jest.
Widzowie! No love is cheating. Ja bym go reportował. Prawo cheatuje. Prawo cheatowania jest.
No nie może tak być, nie może tak być, Pako.
Nie wiem, no co ci powiem.
Kupisko musimy tutaj wymyślić jakieś.
O, jest problem, jest ewidentny, no. Jak mówię.
Robimy, robimy, robimy. Full, full buy.
Robię, robię je.
Teraz gramy jak drużyna.
Jezu! Nie, to jest cheater. Jak skurwysyn. No, na pewno! sto procent! Reportuj tą kurwę.
O, jaki ryj.
Zabił go. No i pięknie.
Mała.
Widzowie.
Setkę biłem se, elegancką.
Pięknie, Jajkub.
Ech, co robimy, co robimy?
Ja to się wypierdalam co rundę.
Maybe rush something together. Okej.
Idę slow mida, idę.
A, z tym panem też idę sobie. Z flesznem idę. A kurwa, nie flashnąłem. A łupa. O, robi sobie z nami co chce, kolega.
Kolega, przyjaciel.
Broń sobie zmień.
No co się wydarzyło? Dlaczego?
Okay, rush B together, guys. Do it, do it, let's do it. Just quick, quick math.
Do it. Big Muffs. Lecimy, lecimy. Czy, czy, czyżby nasze condition to win znowu nie siadło?
Lecimy, wchodzimy. Nie, spokojnie. Patrz, jak to robimy.
Spokojnie. Spokojna.
Spokojnie.
Spokojna bliet.
Mytaj, wypij, mytaj, wypij.
Ej, side jest!
Mamy go.
What the fuck? Jak jest guy on site? Niezaplącone jest. O kurwy. Aha.
O Boże. Jakim prawem my to wygraliśmy w ogóle? Weź jakąś tam właśnie kalaszkę, bo...
Aha, bo była.
Dobra, dobra, jest git. Nie wiem. Trzy fragi zrobiłem. A obiłem czterdzieści osiem, pięćdziesiąt dwa, osiemdziesiąt siedem, sto i sześćdziesiąt siedem.
Wszystkich? Pięknie.
Wszystkich. I to ponad połowę na pewno wszystkich.
Wszystkich. No to pięknie. Jakub nas rozwala.
O, jednego czterdzieści osiem.
Jakub nas rozwala. Chłop ci napisał.
Roztegowany.
Prostek Vani.
Tigera sobie zrobiłem chociaż. O nie.
Co?
Oh no.
Jakie dwie cipy dostałem.
Przechodzi ci przez... Dlaczego on ci przez smoka tak wchodzi, to ja nie wiem. Kto tak robi?
Spokojna.
Spokojnie. Wchodzi ci przez smoła, chłop. Nie można tak grać.
Spokojna.
Ja nie grałem brzydko.
Widzowie. Skurwa. Nie wiem.
Rush B, guys. Rush B.
Żbi, żbi. Spokojna. Spokojna, spokojna.
Robiłem sobie.
Spokojna, spokojna, Jakub. Spokojna.
Fajnie, spokojnie. Leć.
Spokojna. Mam więcej niż ich ostatnio. Spokojna, widzowie.
Widzę.
Robię je.
Szanowne.
Szanowne.
Robimy to.
Będzie...
Raz, dwa.
Nowa seria będzie. Z jakiej gry będzie nowa seria?
Nie powiem.
Nie powiem, to będzie niespodzianka dla widzów.
Tak, to jest dla widza z poniedziałka.
To będzie na specjal na tysiąc widzów.
Tak jest.
Za dziesięć lat. O kurwa, fatalny plant.
Smoły jakieś co.
Dobra.
Dobrze. Defensive, defensive.
Chłop, chłop skoczył się, wypierdolił.
Odskoczył. Bardzo dobrze. Niech ginie. No.
Nice.
You are the best, guys. You are the best.
Jest. Wleć. Spokojna tam.
Spokojnie tam.
Spokojna, spokojna widzowie.
I teraz zagramy normalnie i znowu wszyscy zginiemy.
No. I znowu na remis, dogrywka, godzina materiału.
I później znowu raz. <laughs> Dokładnie. Wielki powrót.
Wielki powrót, godziny materiału.
Czekaj, bo będą rzucać.
Spokojna!
Pięknie.
Jeszcze jeden. No zabił mnie przez jebaną ścianę.
Mam go, mam go, mam go.
Dobrze, dobrze. Dobrze, zaatakowałeś kolegę z drużyny.
Też go zabiłem.
Czekaj, kogo? Ace clear.
Yes, we are. I'm trying.
Trying.
I'm struggling.
I'm tried so hard and got so far.
Bless
In the end.
Ładnie.
Doesn't even matters.
Mother.
Nothing else matters. Ostatni został. Na B jest ostatni. Na B jest ostatni.
Okay, come.
Spokojna, spokojna, Jakub. Nie trafił, Limes tyle.
Still. E.
No i piękny łeb.
Nice, guys. Very good.
Spokojna. Spokojna. osiem osiemnaście, widzowie.
Paco. Wezmę ci rzucę.
O, dziękuję. Widzowie, osiem osiemnaście.
Dobra. osiem osiemnaście. Odbiłeś się od dna.
No. Nawet nie tracę tyle do, do przedostatniego.
Nawet nie, no dokładnie, dokładnie.
No, widzowie.
O, widzowie, to jest progres moim skromnym zdaniem.
Spokojna. Chcę cipę mu dać na B znowu. Albo on mi. To jest jak ruletka. Kurwa, no jak mnie U S P-kiem zabija? Widzowie. Gdzie jest Jakub?
Widzę, widzę.
Nagrywamy na Jakuba.
Jak ci ryj. Co?
No jakie co? Cheating. Glitching.
Pitching się uprawił.
On wie. Patrz, wie. Ach, nie wiedział.
Dwa. To pół H P.
Nie wiedział jednak. Wiedział, nie powiedział. Jak Chomper.
Co mówisz? Siema, mordo.
<laughs> Dwa. Dwa H P, mordo. Unlucky.
Nie ma opcji.
Nie ma opcji.
Za mało. Rush B, guys.
Unlucky.
Rush B. Only, only way to win.
Condition to win. Rush B.
Kondycja do wygranej to jest.
Rush B condition to win.
O, kup sobie armor, no, on ci dropnął.
No dobra. Thank you. Yes, okay, okay.
Thank you, thank you, thank you.
Gdzie on to rzucił? Jest to.
Come on. Siema, mordo.
Dobrze.
Siema, druga mordo.
Dobrze! Rzucę jakiegoś tam smoka rzucam.
Wjeżdżamy tam.
Spalili nas.
Siema, trzecia mordo. Czwarta mordo.
Ty ma czwarta mordo.
Piąta morda jest mid, mid, mid. Dostał.
Cztery mordy, Jakub.
Jezus Maria. A żeś rob...
czterysta sześćdziesiąt dwa.
robię brrr. sto dwanaście obrażeń na rundę.
Robię brrr.
Jezu, dzięki wielkie widzowie.
Yeah, bitches.
Dzięki wielkie Jajkub za carry mnie. Dzięki, dzięki.
Dziękuję widzom za dodanie mi tutaj ducha, spiryt.
Do ducha Spirit, Team Spirit.
Tak, spirytusa mi tutaj dodali.
No i widzimy się w kolejnych odcinkach za tydzień. Cześć!
Cześć.